Cześć, witajcie. Pokażę Wam, jak najlepiej używać tych presetów, żeby osiągnąć jak najlepsze efekty. Także najlepiej będzie, jak będziecie szli po kolei z tej tabelki. Czyli zaczynamy od kroku numer 1. Wybieramy preset koloryzujący. Preset koloryzujący będzie Wam działał na każdy aparat, jeżeli wybierzecie sobie odpowiedni profil koloru. Do tych presetów najlepiej będzie wybrać jakiś żywy profil. Tu jest taki specjalny profil, który będzie wyciągał postacie. Także wybieramy sobie i tu bardzo ważna rzecz. Ten preset działa automatycznie, ale żeby go uruchomić, wybieramy sobie maskę i klikamy Update. Po chwili mamy wygenerowaną maskę postaci. Możemy sobie ją lekko rozjaśnić albo ściemnić. No i idziemy dalej po kolei. Wybieramy sobie słońce. Sun 04. Przesuwamy w to miejsce, gdzie tak naprawdę było słońce, albo z którego to słońce powinno świecić, patrząc po cieniach. No i idziemy dalej. Wybieram sobie jakąś flarę. Tu mamy spory wybór. Wybieram flarę numer 5, ona jest mocna, ale możemy sobie ją zmniejszyć. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Wchodzimy sobie w ustawienia maski, wybieramy flarę, którą chcemy zmniejszyć tutaj z menu masek i w momencie, w którym byśmy zresetowali te wszystkie ustawienia, które teraz zmieniam, to tak naprawdę pozbędziemy się tej flary, także zmniejszamy je po trochu. Możemy zmieniać sobie też kolor, żółty, pomarańczowy, w zależności od tego, jak świeci słońce, lub totalnie wyłączyć ten efekt. Zmieniając również saturację i przywracając balans bieli. To samo możemy zrobić z drugą maską. Zmniejszamy bądź całkowicie wyłączamy poszczególne efekty. I w ten sposób możemy sobie zmodyfikować nasze maski, nasze flary, żeby nie były zbyt mocne, żeby nie wyglądały sztucznie. I tutaj efekt ze zmniejszonymi maskami i dla porównania, tak jak było przed zmniejszeniem. No i idziemy dalej. Możemy wyłączyć szumy oraz założyć sobie delikatną winietę oraz również efekt Tilt Shift. Teraz dla porównania możemy zobaczyć sobie jeszcze inne efekty, jakie uzyskalibyśmy zakładając inne słońca albo jakąś masywną flarę. Najpierw zmniejszę ekspozycję, żeby to wyglądało fajniej. No i mamy bardzo mocny efekt. Ale kilka zdjęć obrobionych w ten sposób, myślę, że na Instagram czy oddanych parze młodej będzie świetnym efektem i czymś, co bardzo urozmaici nasze zdjęcia. Zakładając oczywiście, że złapiemy trochę słońca w obiektywie. Niektóre efekty z zakładki słońca, tutaj Sun, możemy użyć jako zmiękczenie nieba.
Zaraz pokażę Wam jeszcze, jak możemy sobie przywrócić niebo, używając maski Sky. Tutaj 0,2, włączamy sobie naszą sztuczną inteligencję, włączamy sobie maskę, wybieramy sobie tą maskę, klikamy oczywiście na pasku masek, maskę, którą chcemy update'ować i klikamy update. Niebo nam się zgenerowało. Możemy teraz sobie suwakiem od ekspozycji zmniejszyć lub zwiększyć efekt. Trzeba pamiętać, że te wszystkie presety są bazą wyjściową do efektu, a to, co uzyskacie, zależy w dużym stopniu od Was i od zabawy z suwakami. Dlatego zapraszam do używania. Hej, hej!